Cześć, nazywam się Daniel, jestem właścicielem certyfikowanego studia GYEON w Bydgoszczy. Zapraszam Was do obejrzenia serii filmów o rewolucyjnych powłokach GYEON Evo. Kolejną powłoką, którą zaaplikujecie w naszym studiu, jest MOHS Evo. Jest to legendarna powłoka, która została stworzona całkowicie od podstaw. Chroni ona lakier przez trzydzieści sześć miesięcy lub czterdzieści tysięcy kilometrów. Nadaje niesamowitej śliskości i połysku. Aby podbić ten efekt i przedłużyć okres ochrony, zalecamy zaaplikować na nią warstwę Skin. Wydłuży się wtedy ona do czterdziestu ośmiu miesięcy. Nasza legendarna powłoka MOHS została całkowicie przeprojektowana, dzięki czemu po raz pierwszy na świecie w branży pielęgnacji samochodów zastosowano technologię polisilazanu modyfikowanego fluorem. Dlaczego to takie ważne? Modyfikowanie polisilazanów na początkowym etapie powstawania powłoki przynosi ogromne korzyści na wszystkich poziomach: trwałości, odporności chemicznej czy łatwości użytkowania. Niezwykle odporny na chemikalia, śliski i gładki, a jednocześnie bardzo wytrzymały. Połysk i ekstremalna hydrofobowość. Tym charakteryzuje się MOHS Evo. Na powłokę MOHS można zaaplikować warstwę wierzchnią Skin Evo, która znacząco zwiększa połysk i trwałość efektu hydrofobowego. Warstwa wierzchnia zapewnia również bardzo silne wzmocnienie koloru, łatwo zauważalne na ciemnych lakierach. Przedłuża to także wytrzymałość do czterech lat lub pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Gwarancja GYEON obejmuje połysk, hydrofobowość, ochronę przed U V oraz złymi warunkami atmosferycznymi, mam tutaj na myśli na przykład kwaśne deszcze, oraz co najważniejsze efekt self-cleaning, czyli samoczyszczenie się lakieru. Bardzo dziękujemy za uwagę. Aby być na bieżąco z nowościami w naszym studiu, nie zapomnijcie kliknąć subskrypcję i dzwoneczek.